Dzień dobry moi drodzy, za mną zachód słońca w Krakowie, a ja wybrałam się na rower, ponieważ w końcu od kilku dni, kiedy dzieciaki, cała trójka jest chora, mają okropny kaszel, przechodzą naprawdę ciężko to przeziębienie powiedzmy. Mogę sobie wyjść na rower, bo miałam już takie poczucie, że to się nigdy nie skończy i naprawdę byłam strasznie obciążona psychicznie już pięcioma, czteroma dniami z nimi non-stop. Zaraz Wam wszystko opowiem. Też nie wiem, jak to wyjdzie, jeśli chodzi o dźwięk, bo głośne jest miasto, raczej jego obrzeża już. Jadę sobie do Rossmanna po lakiery do paznokci. Eee, no i co? No i dzieciaki po prostu są chore. Eee, no i akurat teraz Mateusz też miał, wiecie, weekend w siedlisku i tak dalej, więc byłam z nimi sama. No i najgorsze były noce, jak oni tak w trójkę się na zmianę budzili z tym okropnym kaszlem, więc po prostu nieprzespane te noce i tak dalej. No i o, ale przyjechał Mateusz i mnie wyswobodził trochę, że mogę sobie odetchnąć po prostu. No, bo już było ciężko, jeszcze wiecie, te trudne informacje, które teraz są na drodze, nie na drodze, <laughs> jadę drogą, więc myślę, że na drodze Polski. Mnóstwo znajomych, których mam we Wrocławiu. Na stan obecny dzisiaj mamy wtorek, więc fala powodziowa no jeszcze do Wrocławia nie doszła, ale pewnie niedługo dojdzie i ja jestem naprawdę empatą, czyli osobą, która bardzo chłonie czyjeś emocje. Jestem w stanie być wesoła, spotkać się z kimś, kto ma depresję i przejąć cało, całą pulę ich emocji tej osoby, więc ja bardzo przeżywam to, co się dzieje. No i też troszkę na to patrzę, tak? Z czym tam się zmagają. Także jest to temat ciężki, myślę, że dla każdego, więc taka kumula- kumulacja tych wszystkich trudnych rzeczy. Dodatkowo jeszcze jesień. Teraz właśnie te dni były takie chłodne. No ale też to, że ja nie mogłam w zasadzie wyjść z domu, no bo z dzieciakami chorymi też nie wyjdę. Byliśmy tylko u lekarza, no i leczymy się. Od kilku dni też właśnie w mojej głowie e, moja mała dziewczynka, moje, moje wewnętrzne dziecko tak zwane, potrzebuje wrócić do malowania paznokci, bo bardzo lubiłam to kiedyś robić. Wiecie co, ja tak myślę, że ponad dziesięć lat temu e, bawiłam się w malowanie paznokci w jakieś fajne wzorki i tak dalej. Lubię przypał, jeśli ktoś ze mną jedzie i go nagrywam, ale gdzieś tam daleko jest. No i ta moja mała dziewczynka wewnętrzna mówi: proszę, proszę, kup jakieś nowe lakiery do paznokci. Już zapuściłam nawet paznokcie, wiecie, i je też zapuściłam i tak zadbałam o nie, bo ostatnio przez tyle lat lubiłam mieć krótkie paznokcie, bo było mi najwygodniej i też w ogóle bardzo mi się podobały krótkie, niepomalowane paznokcie, ale teraz mam potrzebę mieć długie i pomalowane, więc jadę do Rossmanna który de facto jest kawałek drogi ode mnie, jadę na rowerze. Jakieś sobie te lakiery <laughs> wybiorę. Może w następnym filmie Wam pokażę, co sobie na tych paznokciach namaluję, bo powiem Wam, że to też jest sztuka, jakieś takie fajne wzorki malować. Zresztą cały ten świat beauty, kosmetyki, twarz, malowanie to jest naprawdę ogromny świat, więc większość kobiet myślę, myślę, że wie, o co chodzi. Taki świat jest głównie młodzieży, no i tych trochę starszych kobiet też oczywiście, wliczam się do nich. Nie wiem, jak tam starsze, starsze panie. Dobra, teraz będzie przejście, przejazd, <laughs> więc zatrzymamy się. Kochani, rozgadałam się, a rozładował mi się mikrofon. Będzie zbierało szum drogi, więc postaram się szybko powiedzieć to, co tam powiedziałam Wam. Że właśnie dzieją się takie trudne rzeczy teraz na, w naszym kraju i można by pomyśleć, że trzeba by o tym tylko rozmawiać, a tu bez sensu, że taka Karolina sobie nagrywa film o paznokciach i o jakichś jej tam problemach, nie? Co to za problemy, że tam dzieci przeziębione i ona z nimi w domu, jak tam ludzie giną i w ogóle, nie? No i jest tak, że jak się dzieją jakieś takie duże, trudne rzeczy w kraju czy na świecie, to bardzo łatwo jest wpaść w takie negatywne energie, negatywne nastroje po prostu. Bo ja też jako w ogóle osoba empatyczna bardzo przejmuję te wszystkie emocje i ja się bardzo tym wszystkim przejmuję. Już nie pamiętam, czy mówiłam o tym w tym filmie na początku, czy nie, bo się skupiłam też na tym Rossmannie, wiecie, na tym wszystkim naraz, ale trzeba odwrócić uwagę czasami, swoją uwagę od jakichś trudnych sytuacji. Tak samo jak właśnie teraz byłam te kilka dni w domu z dzieciakami i naprawdę byłam już przy granicy swojej wytrzymałości, swojej po prostu siedzenia z dziećmi chorymi, te nocki nieprzespane i tak dalej. No i trzeba znaleźć jakieś rozładowanie tego. Prosto byłoby, nie wiem, wypić wieczorem butelkę wina, czy tam połowę, żeby ten stres zszedł, tak? Lub coś innego. Ale szukam jakichś zamienników takich odurzających rzeczy, bo na przykład ja uciekam w jedzenie, to już mówiłam, jestem teraz na diecie keto, więc e, łatwiej sięgam po ciasteczka, gdy mam takie stresujące sytuacje. No i trochę tych ciasteczek zjadłam e, przez to, co się dzieje teraz na świecie i że oglądałam po prostu te tragedie ludzi. No i wymyśliłam sobie te paznokcie. To w sumie nawet nie ja, tylko te moje wewnętrzne dziecko, które mi przypomniało, że ej, masz fajne, długie już paznokcie, pomaluj sobie. Wiecie, oglądam jakieś tam trochę na Instagramie jakieś e, paznokciowe rzeczy i spodobały mi się i mówię, kurczę, umiem, umiem to robić. Muszę sobie trochę to przypomnieć. Mm, wiadomo, jestem kompletnym laikiem, w ogóle nigdy nie byłam na żadnych szkoleniach, nie jestem żadną stylistką i tak dalej, ale Jara mnie to. I wiecie, jakie są dzieci. Moja wewnętrzna dziewczynka codziennie mi o tym mówi. Kup te lakiery, zrób sobie to, zrób te ładne paznokcie. Proszę, proszę, nie? <laughs> Proszę, zaopiekuj się mną, zobacz, jestem tutaj, ja potrzebuję, bo ja też jestem zestresowana tym wszystkim, no nie? I to jest taka praca właśnie z wewnętrzną dziewczynką, że ona, cokolwiek by to nie było, no nie? Chce iść do kina, chce iść do teatru, chce iść na plac zabaw, chce posiedzieć na chwilę sama, chce pójść, nie wiem, do parku. No wszystkie takie wewnętrzne potrzeby, nie wiem, e- chcę mieć nową fryzurę, <laughs> cokolwiek, to ta dziewczynka nie da wam spokoju, dopóki wy tego nie zrealizujecie czasami, no nie? I to chcę się nią właśnie zaopiekować. Dlatego ten rower i dlatego ten wyjazd do Rossmanna. No i też e, nagranie filmu, ponieważ tak wam będę nagrywać między falami tych aut, świateł, no nie? Że też nagrywam ten film, bo nie nagrywałam przez tydzień, bo naprawdę, gdy ja jestem w takim spadku emocjonalnym, to jest mi bardzo ciężko sięgnąć po, po kamerę, ponieważ ja nie lubię pokazywać, że jest wszystko fajnie lub pozytywnie, gdy, gdy jest mi ciężko, więc ten tydzień nie muszę was zapewniać, że był dla mnie trudny, po prostu był, bo nie byłam w stanie w ogóle się pokazać przed kamerą. Dlatego teraz jest lepiej i mogę wam też nagrać, bo statystyki też są, algorytmy są po prostu, nie są ludźmi, nie ma wymówek, wiecie, tak samo jak czasem w pracy, no nie, nikogo nie obchodzi, jak ty się czujesz i z czym się mierzysz. No i tak samo właśnie też z tymi filmami, które są też dla mnie postanowieniem. Ja postanowiłam w styczniu, że to nagrywanie filmów będzie mnie też motywowało do tego, żeby coś robić, coś, co sobie założyłam, żeby nie przerywać, nie rezygnować z tego, stawiać na siebie, nie zważać na to, co mówią o mnie ludzie, o to, co im się wydaje, że ja powinnam robić, czy nie powinnam. I po prostu idę tą drogą, idę, chociaż czasem jest trudno, tak jak u każdego. Słuchajcie, dojechałam, jeszcze zdążyłam zadzwonić do taty i sobie porozmawiać. E, okazuje się, że tutaj nie ma Rossmanna, jest tylko Deals, Teddy, Pepco, D M. To tam może kupię jakieś lakiery do paznokci. Coś chciałam wam jeszcze powiedzieć, ale już nie pamiętam. Aha, że moja wewnętrzna dziewczynka jeszcze zrobiła ostatnio, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, e, naszyjnik z kamieni, to jest turmalin, jakoś tak się chyba dobrze, dobrze, nie wiem, czy dobrze powiedziałam, taki trochę kolorowy, ale bardzo malutkie są te kamyczki, to jest chyba trzy milimetry i widzę, że większe byłyby fajniejsze, tylko dosyć drogie są te kamyczki. Mm, ale też właśnie bardzo chciałam zacząć robić biżuterię z kamieni poza żywicą. No i tak, troszkę się przejechałam, idę zobaczyć te lakiery. Widzę już tutaj też, e, że są e, wystroje takie, wiecie, jesienne, dynie, jakieś kwiaty. Też super rzeczy, może Wam coś pokażę. Mm, no, tylko sobie chwilę sapnę, wiecie, i pomyślę chwilę nad życiem i pójdziemy do tego sklepu.
Mm, nie, szukam jakichś brązu. Brązy, brązy. Nie wiem, czy jakaś pani mnie tutaj zaraz nie okrzyczy. Nie można, wiecie, nagrywać za bardzo w sklepach. O, tu jest jakiś wypas. Dużo lakierów. O, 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 zobaczcie. Będę właśnie próbowała jakieś brązy. Czerwienie też są modne jesienią oraz zieleń taka. Mm, piękne. Ale podejrzewam, że to są hybrydy, pewnie tak. Hybrydowy, a ja chciałam kupić takie zwykłe na razie. Nie hybrydowe, ale fajne są kolory takie jesienne. O, takie, takie. No. Co wy na to? Ja chciałabym zielenie i brązy. Na razie przynajmniej. Powiem Wam tutaj jeszcze, to jest jakaś chyba firma tego sklepu, są takie tanie, bo na razie celuję w taki tani budżet. Tu widzę, że jest jakiś brąz, złoty i taki jasny też jest fajny. Zielenie są tylko takie, mnie zależy na, na ciemnych, bo te są bardziej takie letnie kolory. Um, tutaj mam jeszcze brokaty, ale to już nie jest żel, a wolałabym taki mm, żel. Chociaż te brokaty, no bez szału. I tu są jeszcze takie brązy. Wiecie co, nie mogłam się zdecydować, bo te ceny, takie, które mi się podobają, były trochę, trochę za duże, więc myślę o tym, że chyba zamówię sobie przez internet, ale wiecie, chciałam sobie zobaczyć, dotknąć, powąchać i chyba sobie po prostu zamówię przez internet jakieś takie już lepsze z Indigo, to jest polska też firma, gdzie one, oni się tam specjalizują właśnie z takich, wiecie, lakierach hybrydowych, żelach i całej tej stylistyce paznokci. A teraz pójdziemy do Tediego i pokażę Wam <laughs> ozdoby, mm, jakie? Jesienne. Zaparkujemy rower, może nikt nie zabierze. No powiem Wam, fajne takie są rzeczy. Mhm. Dynie. O, jakie słodkie grzybki, zobaczcie. Zarąbiste. dziewiętnaście złotych. Jeżyki. Naprawdę super. Dużo fajnych ozdób. Dynie królują, widzę bardzo, ale jakie ładne. W ogóle taką dynię miałam prawdziwą w ogródku. Właśnie mniej więcej taką, albo nie, bardziej taka, bo była płaska. O.
Super, można sobie, wiecie, przystroić, jak się ogarnia takie rzeczy. No w takie rzeczy się nie bawię, ale takie zwykłe dynie są jak najbardziej takie efektywne. Powiem Wam, że chciałabym w sumie tak sobie ozdobić, wiecie, czy w siedlisku u nas, czy tutaj nawet w Krakowie tak trochę mieszkanko. Na razie kupiłam sobie tylko wrzosy i na razie mi wystarczy, bo jak sobie też myślę o tym budżecie, że wiecie, niby tam dziesięć złotych, dwadzieścia, trzydzieści i tak się po prostu zbiera. Ja też wiem, że to jest bardzo chodliwy temat, jeśli chodzi o YouTube'a. Ja wiem, że w ogóle statystyki by poszybowały, gdybym ja nagrywała takie rzeczy jak mm, wyposażenie mojego nowego mieszkania i w ogóle, ale powiem Wam, że ja mega nie lubię takich rzeczy robić, bo dla mnie to jest takie tandetne. Takie szukanie trochę jakiegoś poklasku, czy po prostu um, statystyk, no nie? I czasem się wbiję w jakiś trend, bo po prostu um, podoba mi się coś i, i jakby akurat to robię. No ale no prawda jest taka, że no nie przyozdabiam tego domu za bardzo, więc mm, nie będę tego robić na siłę. Może sobie kupię, nie wiem, jakąś jedną rzecz. Mm, myślę, że kiedyś będę już milionerką, to będę Wam pokazywać, jak przystrajam mój hiszpański dom na jesień. No także warto mieć marzenia. Tu też są fajne takie ozdoby, takie po prostu, wiecie, złote. Tak wiecie, Wam trochę z przyczajki tutaj pokazuję. Tutaj jeszcze, o, tutaj jeszcze jest takie bardziej, mm, bardziej lato, no nie? Ale tutaj już widzieliście, można kupić Mikołaje i, i te sprawy, także no pełno jest tych rzeczy, nie? Takich różnych i, i czasem mam takie rozdwojenie trochę. Czekajcie, wyjdę, to Wam jeszcze opowiem. Że ja mam czasem takie rozdwojenie właśnie, taką dysocjację poznawczą tego, że mm, w jednej stronie świata po prostu mamy Pepka, kupujemy takie pierdoły do domu, wiecie, taki bogaty świat. To pewne rzeczy są po prostu dla mnie głupie. To, że po prostu wydajemy mnóstwo pieniędzy na jakieś plastikowe, plastikowy badziew, żeby po prostu te domy przyozdabiać. Ja wiem, że teraz też jest taki trend, że pokazujemy swoje piękne domy i w ogóle. I jakby super, no nie? To jest fajne, ale gdzieś tam wiem, że na przykład ludzie cierpią głód albo są biedni i po prostu jest ciężko mi to wszystko ogarnąć umysłem, takie, ale piękny księżyc, nie wiem, czy będziecie widzieć tam za mną, że po prostu świat jest tak różnorodny, że i są ludzie bogaci i biedni i to są takie przestrzały ogromne, no nie? No tak mam, taka jestem wrażliwa przede wszystkim.
Co zrobić? No. Słuchajcie, ale tak sobie pomyślałam, że znalazłam złoty środek. Po prostu tak, będę bogata i to tak, wiecie, tak fest. I wtedy będę miała duży, e, duży dom w Hiszpanii. Dobra, nie duży, nie chcę mieć dużego domu, ale ładny dom w Hiszpanii. I będę po prostu pomagać. Stworzę jakąś dużą firmę, która będzie zatrudniać te osoby, które są potrzebujące. I w ogóle tak to też trochę działa, nie? Że fajnie mieć dużo pieniędzy, bo wtedy można stwarzać miejsca pracy dla ludzi i dawać im po prostu możliwość zarabiania i tak dalej. Może być i wtedy po prostu pójdę sobie do różnych sklepów i będę kupowała sobie plastikowe rzeczy, które mi się podobają, no bo w sumie nie, może nie plastikowe, tylko jakieś drewniane, ładne ozdoby, ale będę też tworzyła miejsca pracy dla ludzi innych, żeby po prostu nie mieć wyrzutów sumienia, że sama kupuję takie rzeczy. Ale głupoty już gadam, to już najwidoczniej, najwidoczniej muszę już wracać i robi się już ciemno, więc to już jest czas, bo zaraz będziemy kłaść dzieciaczki spać, więc na pewno już mnie potrzebują. Także słuchajcie, w tym, w tej alejce plastikowych rzeczy żegnam się z Wami i dzięki, że <laughs> jesteście. Fajnie, że udało mi się nagrać ten film, trochę też tak Wam właśnie powiedzieć, co się u nas teraz dzieje, że przytacza się ta choroba, przez Polskę przytacza się woda i po prostu potrzebujemy teraz wszyscy wsparcia chyba psychologicznego przede wszystkim i takiego, wiecie, takiej nadziei, że, że będzie dobrze, że świat się nie kończy, że sobie poradzimy i mówię to też do siebie, ale też do ciebie i do nas wszystkich i po prostu chcę na koniec z taką dobrą myślą was zostawić i siebie, że życie pisze różne scenariusze, ale też wierzę, że jest coś więcej ponad tym wszystkim, że każda sytuacja po prostu prowadzi nas do czegoś lepszego. I z tym Was na razie zostawiam. Trzymajcie się i widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.